Że gdy wychodziła FIFA, teraz najpopularniejsza gra, że chyba większość młodych osób ją kojarzy, to ty byłeś na okładce pierwszej edycji. Czy to się zgadza?
Tak, miałem tą przyjemność, że zostałem sfotografowany i jestem na okładce pierwszej edycji gry FIFA. Niestety korzyści majątkowych z tego nie miałem, ale jeszcze walczymy z prawnikami, że może uda nam się jeszcze coś wyciągnąć.
No właśnie. Właśnie, po tylu latach, że to mnie zastanawia. Teraz zawodnicy dostają, no to są ogromne kontrakty, żeby być na okładce FIFA. A ciebie nikt nie zapytał o zdanie i nie dostałeś za to złamanego grosza.
To prawda, ale to były inne czasy. Większość pewnie może nawet nie wie,
Ale trampkarza się nie pytają o to.
większość może nie wie, że to pierwsza część gry FIFA, no to taka była pierwsza, słaba troszeczkę. Te najnowsze są dużo lepsze. No nie miałem okazji jakby porozmawiania ani zrobienia jakiegoś, żeby wyciągnąć te pieniądze, nie wiem jak to powiedzieć, te pieniądze od tej firmy. Ale jesteśmy jakby na dobrej drodze i próbujemy walczyć jeszcze przed sądem, ale w Ameryce, w Stanach Zjednoczonych.
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.